Wystartował nowy sezon Poznańskiego Roweru Miejskiego, a z nim nowe rozwiązanie. Dokładnie chodzi o rowery czwartej generacji. Na terenie Poznania wyznaczonych zostało 112 stref, w których można wypożyczać i zwracać rowery najnowszego typu. Jak dowiedzieliśmy się od Bartosza Trzebiatowskiego, rzecznika Zarządu Transportu Miejskiego w Poznaniu, wypożyczanie wolnostojących jednośladów jest możliwe m.in. za sprawą komputera pokładowego.
To i nowinka, ale też swego rodzaju rewolucja i też ogromne udogodnienie dla kolejnej, mamy nadzieję, rzeszy użytkowników Poznańskiego Roweru Miejskiego, bo tak jak dotychczas można było korzystać z rowerów stacyjnych, które wypożyczamy i oddajemy w stacjach, tak teraz wprowadziliśmy rower w systemie czwartej generacji. Jest to rower, który nie potrzebuje stacji i stojaków, z których je wypożyczamy i oddajemy. Te rowery wypożyczamy ze stref, które są umiejscowione na terenie miasta Poznania. Tych stref jest 112. I jeżeli nie chcemy ponosić dodatkowej opłaty w wysokości 5 zł, to także powinniśmy rower oddać właśnie w takiej strefie. Ta strefa jest oznaczona znakiem pionowym, na którym znajduje się informacja, że jest Poznański Rower Miejski czwartej generacji, a także tak zwanym malowaniem na chodniku, wszędzie tam, gdzie ta strefa się znajduje.
Sam proces wypożyczania rowerów nie jest skomplikowany. Działa to bardzo podobnie jak w przypadku stacji Poznańskiego Roweru Miejskiego.
Możemy skorzystać albo z aplikacji, albo możemy skorzystać z telefonu i PIN-u, który wpisujemy na komputerze pokładowym, który się znajduje z tyłu roweru, tam gdzie się znajduje zwyczajowo bagażnik w rowerze. Możemy też skorzystać z karty PK, ale ona musi być najpierw sparowana z systemem, czyli musimy najpierw ją jakby zapisać w systemie, tak żeby system i rower czytał tą naszą kartę PK, a w momencie, warto to zrobić, bo w momencie, kiedy mamy na karcie PK bilet okresowy, to mamy dodatkowy bonus w postaci dodatkowych 10 minut darmowych przejazdów. Także mamy te trzy możliwości wypożyczenia roweru i w momencie, kiedy skorzystamy z jednej z nich, wypożyczenie jest bardzo proste. Wyjmujemy taką blokadę, która znajduje się na przednim kole, tak zwany bolec z takiego otworu, który się tam znajduje, który blokuje rower, nie pozwalając korzystać z tego roweru. I bardzo istotne jest to, żeby tą blokadę wprowadzić do prowadnicy, która się znajduje na kierownicy. I w momencie, kiedy to zrobimy, rower już jest dostępny, już możemy z niego korzystać.
Winogrady oczywiście nie zostały pominięte, jeśli chodzi o rowery czwartej generacji. Na naszych osiedlach mamy kilka takich punktów.
Takich stref jest 9. One się znajdują przy dużych, uczęszczanych ulicach, na przykład przy ulicy Murawa, Serbska, przy Alejach Solidarności, przy Słowiańskiej, a także znajduje się strefa przy Dożynkowej. Także zapraszamy do korzystania. Oczywiście Na Winogradach także są stacje takie tradycyjne roweru trzeciej generacji, także też jak najbardziej tutaj zachęcamy do tego, żeby z tego roweru korzystać.
Więcej na temat nowego systemu oraz stref i stacji, gdzie możemy skorzystać z oferty Poznańskiego Roweru Miejskiego, znajdą Państwo na stronie internetowej www.poznańskirower.pl.